Cześć, witajcie. Dzisiaj porozmawiamy na temat ekologii, czyli systemu AdBlue, a w zasadzie S C R w B M W G szesnaście sześćset czterdzieści D. E, sterownik wymieniony na nowy, wsadzony, zamontowany przez tutaj zleceniodawcę. Niestety auto nadal nie chce ruszyć, nie chce odpalić, coś jest nie tak. E, czym to się, skąd to się bierze? Generalnie są w B M W sterowniki, które wymagają programowania. I tu jest doskonały tego przykład, nie kodowania, programowania. Ponieważ sterownik z A S O, który jest takim oprogramowaniem podstawowym, doszukuje się drugiego dotrysku S C R, co widzicie na zdjęciu, że jego tam po prostu fizycznie nie ma, auto jest w stuprocentowym stanie fabrycznym. Więc ja już sobie, przeskakując do S I S-a wcześniej, że wyliczyłem dane do programowania i potwierdzając tylko to, co Wam wcześniej mówiłem, tutaj nie ma danych do kodowania, nie ma pliku C A F T, trzeba to zaprogramować. E, zaraz wrócimy tutaj sobie do, e, mm, wyliczenia różnic w oprogramowaniu i zaobserwujcie te na niebiesko wartości to są te, które są w aucie i te na czerwono to są te, które mają być, więc końcówki są zero zero, F F, F C. No tutaj to są takie, nazwijmy to oprogramowanie zerowe, podstawowe. Może z którymi autami to zadziała, te, które mają, są wyposażone w dwa sterowniki, w dwa dotryski S C R-u, w przypadku tego auta trzeba zaprogramować. No, w S I S-ie to trwa około tam dwóch minut. Ja większość część tego filmu będę przyspieszał, żeby Was nie zanudzać, tak samo jak tutaj. Dwie minuty patrzenia w S I S-ie, jak idą sobie procenty. Po tym odczytam, jak zakończy S I S, odczytujemy błędy. No nadal są jakieś błędy w samym sterowniku, więc przejdziemy sobie do isty w tym momencie, bo w tym przypadku, w przypadku S C R-a i nowszych aut, żeby to poprawnie działało, trzeba wyczyścić jeszcze wszystkie adaptacje, przeprowadzić testy, co Wam też za chwilę, e, pokażę. Wracając do samych modułów, to w B M W używane części, nowe części w znamienitej większości, dziewięćdziesiąt dziewięć procent bym powiedział, trzeba przynajmniej zakodować, niektóre zaprogramować, a w wielu przypadkach też trzeba je zaprogramować i zakodować. Ja sobie tutaj w Viście odpaliłem, zobaczymy, zobacz, żeby zobaczyć, co proponuje, e, sama ista, jakie funkcje, ale nie o to nam chodzi. Idziemy do, e, funkcji, e, samochodu, serwisowych, odszukujemy sterownik silnika, S C R i wywalamy wszystkie po kolei adaptacje. To znowu jest na dużym przyspieszeniu, bo każde wywalenie trwa około tam dziesięć, piętnaście, dwudziestu sekund, więc nie ma tutaj żadnych, e, specja-, specjalności. Po kolei trzeba przeklikać wszystko i na samym końcu przeprowadzić test funkcjonowania S C R-a, co też zaraz uczynię. Znowu na dużym przyspieszeniu, bo trwa to tam do pięciu minut, jak ista podaje. Czasami szybciej, czasami dłużej. Nie mam pojęcia, od czego to zależy, no ale tak, tak to wygląda. I tutaj widzicie, jak sobie po kolei testuję funkcję. Poczekamy chwilę. Ok, skończyło. Nie wszystkie są poprawne, ale to nie szkodzi. Usuniemy błędy i zobaczymy, czy jest wszystko ok. Oczywiście jazda testowa będzie musiała być przeprowadzona i odczytanie błędów, ale to na chwilę obecną można pominąć. Zamykamy tą funkcję, usuwamy błędy i liczymy, że sterownik S C R już nie będzie miał żadnych błędów. Jak tutaj, no ledwo już go tam widać, jest na samym środku pod tym statusem progresu. Jest na zielono. Auto jeszcze kilka rzeczy ma tutaj do zaadresowania, ale na tym się nie skupiamy. Nie wiadomo czemu ista odczytała sterowniki aktywnych stabilizatorów przód-tył jako w stanie programowania. Teraz w ogóle nie odpowiadają. No ale czasami się tak zdarza, nie wiem, ista jest narowista, to nazwijmy, więc ja sobie, żeby to ominąć, biorę, próbuję się skomunikować z jakimś innym sterownikiem. Dlaczego by nie z S C R-em, skoro z nim walczyliśmy przed chwilą? Nie ma problemu, skomunikował się, nie ma żadnych błędów. To teraz powtarzam próbę komunikacji z aktywnymi stabilizatorami. Przód, to już tył teraz. Pamiętajcie, że pomarańczowo oznacza, że są błędy w sterowniku zapisane, ale nie oznacza to, że są aktywne, więc no, był brak komunikacji z tymi sterownikami przez chwilę w stanie programowania. Po usunięciu błędów nic tam nie powinno być, ponieważ nic z nimi nie robiliśmy. No, jak widzicie, wszystko wróciło do normy. Jeszcze można przeprowadzić tak zwaną procedurę e, całego odtworzenia, jakby przy wymianie z, zbiornika, ale tego tutaj nie robimy. Jak widzicie, auto działa poprawnie, wszystko rozpoznaje, odpala, można nim normalnie śmigać, e, więc uznaję temat jako rozwiązany z sukcesem, więc to tak, taka informacja dla Was na przyszłość, a tymczasem dzięki, trzymajcie się, hej!